jedenaście C. Ulica Zamkowa. Idziemy teraz ulicą Zamkową. Jej nazwa pochodzi oczywiście od zamku na jej końcu, od najstarszej rezydencji królewskiej w Polsce, niestety w większości niezachowanej. Pierwsza budowla powstała tu prawdopodobnie w roku tysiąc dwieście czterdziestym dziewiątym, gdy książę Przemysł pierwszy na wzgórzu nazywanym dzisiaj Górą Przemysła wzniósł ceglaną wieżę mieszkalną ze znajdującą się wewnątrz studnią. Na końcu ulicy będzie rozwidlenie. Przejdźmy ostrożnie na drugą stronę ku znajdującym się tam schodom. Schodami wejdziemy do samego szczytu wzgórza pod zamkową bramę. Książę Przemysł zdążył jeszcze otoczyć wzgórze obronnym wałem. Natomiast jego syn Przemysł drugi, mając nadzieję na zjednoczenie pod swoim panowaniem ziem całej Polski, rozpoczął budowę nowego zamku, który miał stać się jego siedzibą. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym piątym roku Przemysł drugi zostaje ukoronowany na króla Polski. Niestety już rok później został zamordowany, a rozbudowa tego zamku niedokończona. Pracę ukończył dopiero król Kazimierz Wielki, któremu zamek służył jako siedziba, gdy sprawował urząd namiestnika wielkopolskiego. Zamek to numer dwanaście na mapce. Jeżeli nie doszli Państwo jeszcze do zamku, proszę wcisnąć pauzę.